Wierzysz, czy kim Nie sądzę, by to był przypadek.
A więc tak, uruchamiamy TP-Linka model TLWR841.
O to, że przybyłem do Hebronu.
Robimy to tak, podłączamy go do sieci, z tyłu pod nim jest hasło, do niego jako klucz WPS lub coś innego.
Rozkaz. Siadaj.
Jeżeli połączymy go już w sieci, otwieramy Firefoxa, na przykład ja to tak odpalam, wbijamy stronę 192.168.0.1.
To jest twoje ojcze. Wiem, że nie zna się do imienia.
Powinna nam się otworzyć taka właśnie strona tego routera.
Córka powiedziała ci, że nie zainteresowała Faraona.
Wchodzimy jako admin admin dwa razy klepiąc.
Po co, że przyjdziesz wziąć to że ci włożyła pies w Nie było żadnego Balaama.
Ja już mam zapamiętane, bo już wcześniej to wbijałem. Dobra, odpalaj się.
Twoja matka raczej kobieta, którą tak nazywasz, nie Urodziłeś się jako niedowład, wątpię.
Oczywiście reklamy, zaloguj. Otworzy nam się tak zwana szybka konfiguracja.
A teraz czy byłem chory, czy nie?
No to sobie tutaj możemy od razu zrobić przycisk dalej.
Nawet jeśli teraz odejdziesz i tam wrócisz.
Tutaj wybieramy sobie jako wzmacniacz sygnału najlepiej.
Wiem, że coś jest nie tak, zawsze to coś. Proszę.
Robimy dalej.
Wszyscy mapa.
Pojawią nam się sieci. Sieci, które mamy dostępne, z którymi możemy się połączyć. Czyli te nasze routery w domu. No ja sobie tam wybiorę przykładowo jakiegoś tam cienkiego bolka.
W roku twego urodzenia ogłoszono przepowiednię, że narodzi się Mesjasz by wyzwolić nas z niewoli.
Robimy połącz. A co tutaj mamy dalej? Po wybraniu tego cienkiego bolka musimy wprowadzić hasło do tej sieci, ale hasło od tej sieci, której u mnie ona się nazywa cienki bolek.
Miano więc rozkaz zabicia pierworodnych hebrajskich chłopców. Pomodlę się że czasem
U Ciebie może się to jakoś inaczej nazywasz. Czyli te hasło, które do Wi-Fi wprowadzasz.
Abraham 700 Była że ojciec dała dopływał do kąpieliska Faraona Egiptem.
Ja akurat mam takie dosyć proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i 8 jako jedynka. Tutaj mamy coś takiego jak zmień to nazwę, czyli tego repeatera. Ja sobie zmienię na przykład ją jako tam H, H, H.
Dawida Soboje zmieniał Słowa, wychowując jak własnego.
Tak się nam to wyświetli. Wyświetli nam się tutaj to w tych naszych sieciach, gdzie jest tam mam teraz TP-Link, to wtedy będzie HHH.
Zapytam się pokażę kiedy jedynego pokoju. Jesteś
Dobra, czyli mamy tak, mamy wpisane hasło, mamy zmień jako sieć HHH.
Prawda? Taka jest także kiepska historia.
Robimy dalej. Tutaj co on nam chce, to tutaj też robimy dalej.
A myślałem, że Hebrajczycy potrafią ją opowiadać.
A co on tutaj chce, zwalczamy tam takie pierdoły. Dobra, to jest zakończ i on nam zaczyna restartować się. A tutaj na routerze na razie mryga nam pomarańczowa, ale jeżeli się wszystko dobrze połączy, za chwilę powinna nam się zapalić ta środkowa na zielono. Poczekamy, zobaczymy. O, już zaczyna coś. Jest na pomarańczowo.
O, specjalnie wyłączyłem podświetlenie, żeby to było widać. Mamy, no na zielono ciężko to widać, ale mamy, bo coś tutaj ten aparat tak działa jak działa, ale mamy. Wszystko nam się zapaliło na zielono. Czyli mamy skonfigurowane. Idziemy to sprawdzić na komputerze teraz.
Nas jest możliwość służenia ci.
Żeby to sprawdzić, wchodzimy teraz w sieci.
Tego nie wystarczyło jakąś dowodem wdzięczności.
Mamy HHH, robimy połącz.
Może nie być tak, że was nie zabiję?
I teraz wbijamy sobie hasło. No to u mnie było hasło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli te hasło z tamtego routera.
Nie wolno ci.
Tak, nieprawidłowe, co on tutaj chce? Ach, bo tu trzeba zmienić na klucz. Teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli to jest hasło tamtego routera naszego głównego. Łączymy się. Sprawdzamy. Coś tam myśli, myśli, myśli. Co tu nam wyślił? Jest dostęp do internetu. Dobra, wybieramy sobie tam sieć domowa, zamknij i próbujemy coś otworzyć. Jakieś tam na przykład Allegro. No i proszę, wszystko nam już chodzi. Cacy i już jedziemy właśnie z tego wzmacniacza jako. I możemy sobie wtyczkę podpiąć do czegoś tam, którą mamy załączoną w zestawie.
Proszę wszystkich podejście.
Czyli jeszcze raz sprawdzamy. Tak, jest połączono, ha, ha, ha. Sprawdzamy, wszystkie strony się otwierają ładnie.
Ja
Jakiś tam domogród.
Pomówimy o tym innym razem.
Tak, wszystko wchodzi.
Możemy teraz odetchnąć do pomówić.
I to wszystko.